Koniec tutaj na razie.
Koniec?
Teraz idę po gnojarę, wiesz, i będę brrr.
No pewnie, to też możemy.
No. Tam to sobie nie zapomnij.
Wiem, wiem.
Kamerkę.
Jak widzicie, taki normalny dzień na gospodarstwie to jest bardzo dużo różnych, różnych naprawdę zadań. I tak od rana ja nakarmiłem całe bydło, pan Marek sprzątnął krową, ja za chwilę będę sprzątał krową. Chłopaki rozwożą sobie słomę po oborach już. Remont na płycie, który zaraz wam pokażę, ponieważ jakby no wyszmerał się już ten beton, to jest raz, a po drugie nawet metale się już pościerały, które były kontrolne, za chwilę wam pokażę, o co chodzi. Ja sobie rozdaję jedzenie jałówkom, Marek za chwilę odpala ścielarkę i lecimy ze ścielarką nową Nimbus 5000, najnowszą, <laughs> a my lecimy rozdać jedzonko.
Widzicie, niestety ostatnimi czasy wysiadły nasze wzmocnienia i tu się teraz męczymy, żeby to naspawać z powrotem. Cały murek tutaj się podrapał, no bo to wiadomo, jak ja już tu ileś lat mieszam, ten murek był wylany 6 lat temu pierwszy, czy 7 lat temu. Potem była przerwa, ja go cały czas zjeżdżałem, potem dorobiliśmy tą część. No i tak dodajemy cały czas te metale. Tu jest kawałek wycięty, kawałek dodany, ponieważ jak widzicie zaczęło wychodzić tu to uzbrojenie tak zwane. Po co to jest, to wiadomo, oczywistą sprawą jest, że jak zabieramy za każdym razem łyżką, no to oficjalna sprawa jest taka i oczywista zresztą, co tu dużo mówić. Każdym razem jak podbieramy beton, to się go skrobie. Jak się go skrobie, to on się zużywa. Jak się zużywa, to jest coraz cieńszy, jak jest coraz cieńszy, w końcu się obali. Dlatego mamy taką tutaj technikę, że dajemy właśnie te pręty zbrojeniowe. No i tak się bierzemy za robotę.
Ja potrzebuję tura, tego, a nie potrzebuję?
Ja ci wrzucę.
No to dobrze. Elegancko.
No widziałeś? Mamy to. Hop.
Moment i będzie.
Dwa.
Ja to wyniosę zaś. Dobrze.
Czekaj go tylko trochę tu. O! O. Jest dół. No i podniosę.
No.
My jesteśmy jak burza, Marek. Operacja pustynna gaz. I do przodu.
Firma Ago.
Tam w ogóle nie ma firma Ago, trzy baby nago.
Albo
O, dokładnie. Różne były te formy tej...
można sypać.
Nie wiem, Marek, to może trzy damy. Bo ja zapomniałem, że mamy teraz kosz powiększony. <laughs>
Teraz jest tym. Silnik z tyłu napierdolony to daje jak chuj. A, człowieku.
Tak przygotowana ścielarka może zrobić tylko pogrom. <laughs> Patrzcie sami.
No, teraz to pójdzie. Teraz to pójdzie.
Teraz przyciść. Czekaj.
Dobra, dobra.
Dobra, ja się rozpędzę.
Więcej już na tę przyczepę nie wejdzie. Marek jedzie drugi raz, a ja idę wybrać gnój. Ponieważ ja robię krowy u góry, Marek boczne. Tutaj na dole za chwilę chłopaki wjeżdżają. Wydojone mamy dwie obory i lecimy dalej.
Smyknie i... Bo to są obroty, wiesz?
Da radę. Grzej maszynę.
A nie.
Ale teraz mają ładne.
Puszczamy. Nudy. Sobie. Dobra. No. Daj, daj. Idziesz? Dalej. No. Gdzie tu? Gdzie? Do tyłu? Tu. Dalej. No. Dobra. Jedziemy. Wypuści się?
Tak.
Tam wszędzie zachorzy. A ja pójdę te otworzyć.
Jasne.
Idziemy na śniadanie i pierdolę.
Mamy to, co?
No.
Sprawnie poszło to fadromą, jednak to fadromą, nie?
O, tam.
Nie babranina ładowarką.
To nie jest kurwa tak jak ładowarka tam człowiek.
Ona jak chapnie, to ino roz.
To idzie. No naroz biorę do końca.
No w sumie tak, no.
No, przecież możesz to wytłumaczyć im dyplomatycznie.
Dyplomatycznie. Dobra, idę im otworzyć.
No jak?
Ale łysy daje czadu. Słuchać łysego. <laughs> Głowa wystaje tylko penerowi. I tak to se leci, kochani. Codziennie oprzęt wygląda tak samo. Dwie obory wydojone, jedna i druga w różnych godzinach. Jedną oborę u nas doją na drugą 30 w nocy. Druga obora jest dojona dopiero po piątej, więc jest to duża różnica między jednym a drugim jakby budynkiem. Idziemy dalej. Po wydojeniu cała ekipa chłopaków, czyli czterech ludzi. Co jest, łysy? Uuu, rozwaliłeś nosek. Widzę krewkę. Co, żeś gdzieś grzebał tu? Gdzie żeś grzebał? Zrobiłeś sobie auka? To jest mały byk nasz, rozpodnik.
<laughs> To jest nasz mały rozpłodnik, nie? Mały dziubasek, ojejuś! Pokaż, jakie masz ładne zęby. Pokaż zęby, jakie masz ładne. Uśmiech złomka. Pokaż. Nie bój się. No pokaż uśmiech złomka. <laughs> No cio. Tak właśnie to jest łysy rozpłodnik. No i się zgubiłem znowu. Aha, o czym to ja mówiłem, już wiem. Po tym wydojeniu, po zbieraniu niedojadów, cała banda tutaj nasza bierze się za zbieranie niedojadów, czyli resztek paszy, którą dostały wczoraj. Rozdajemy jedzenie raz dziennie, więc tych niedojadów trochę jest. Od 300 do 1000 kg, w zależności od tego, czy jakaś tam, powiedzmy, pogodowa anomalia wypadła, czy coś takiego. Najgorzej jest, jak trochę popada. Wielu z Was pyta często, Sebol, jak popada, co z tymi korytami bez dachu? Nic. 200 kg zostanie więcej jedzenia. Nie jest to jakiś koniec świata, nie jest to dużo, nie jest to mało. Wiadomo, że trochę się zmarnuje, ale nic z tych rzeczy. Ponieważ to, co się marnuje, tak jakby w pierwszym rzucie, ono jest dalej dawane do jałówek, na nowo jest dodawana pasza, kukurydza świeża, świeże wytłoki, świeża słoma i to wszystko jest wymieszane jeszcze raz i wtedy z paszą piękne jedzonko. Mamy też nowość, wprowadziliśmy, mamy już dwie pasze, bo teraz zostało nam dużo opasów. Cały czas stado się rośnie w siłę, o, to jest to i zawsze się wyrwie guzik. Najgorzej. O, nie wyrwałem. To jest najgorsze w tym wszystkim. I też dobre, że mamy duży zapas tych zwierząt, przez co mamy dużo opasów. I robimy teraz już specjalną paszę, drugą porcję, tylko dla opasów. I ją daję specjalnie właśnie do ostatniego wozu jałówkowego. Op. Siatki pozbierać i lecimy sobie pościelić. Hop. Kejsik przygotowany do wywozu. Tak jak mówiłem, wszystko jest zrobione i naprawione. Cały czas jest na bieżąco podłączony do przyczep, przez co będziemy mogli codziennie nim wywozić, bo takie było założenie, przynajmniej moje, żeby codziennie wywozić chociaż jeden transport, ponieważ u nas około 20 ton obornika produkuje się dziennie. Dziennie około 20 ton. Więc jest to taka liczba, no nie mała, nie mała, że tak powiem. Dzisiaj mamy też próbę mleka. Tak jak mówiłem, nasze stado jest pod oceną od lat ponad 20, więc nasze mleko jest badane raz w miesiącu średnio. Jest badana ilość mleka, jakość mleka, to co mamy pod kątem chemicznym, pod kątem chorób, pod kątem wartości żywieniowych, które są podane krowie, tego jak krowa przerobiła paszę, ponieważ to nam daje głównie też ta próba mleczna właśnie, dająca nam informację o tym, co jest w tym mleku, ile zawieramy białka, ile tłuszczu, ile nawet popiołu, nawet takie są wyszczególnione pozycje. Również bada to średnią ilość od krowy roczną, czyli tak zwaną wydajność, którą mamy.
I ta nasza wydajność z roku na rok sukcesywnie cały czas podchodzi do góry, mimo tego, że my tak mocno nie trzymamy reżimu nad mlekiem, że ono musi być nie wiadomo ile dawać, nie wiadomo jaka genetyka, nie wiadomo jakie jedzenie. Wszystko jest powiedzmy na poziomie średnim. Ja tak uważam, że mamy naprawdę na poziomie średnim. Nie mamy kiszonek na poziomie jakimś maksymalnie wysokim, ponieważ nie mamy do tego jakby miejsca, ani też nie mamy pryzm, ani nie mamy wylewek betonowych i tak dalej, i tak dalej, żeby zapewnić takie 100%, ale te 70-80, czyli średniej jakości paszę, a nawet dobrą, mamy bez problemu. Tak samo jak dobrostan też jest dobry, czy średni, więc uważam, że przy tych nakładach, przy tym co mamy, pięknie jest z tym, żeby, proszę Państwa, utrzymać tą mleczność i ją cały czas rozwijać. Jak zaczynaliśmy przygodę tutaj z internetem, było 6900, potem było 7700. Na chwilę obecną roczna średnia wydajność od jednej sztuki na 220 sztuk w stadzie to 8290 kg, czyli 8300 można powiedzieć. 8300 to już jest liczba idąca w stronę dziewiątki przy małym nakładzie, więc ja uważam, że jest spoko. Moje podejście zawsze każdy zna jakby z rolnictwa i ojca, takie jest, że nie trzeba się, jak to mówią, nie daj się, a nie zesraj się. Nie można za wszelką cenę mieć jakichś nie wiadomo jakich tych wydajności czy jakości, no bo to potem się nie spina. W pewnym momencie jest przerost formy nad treścią i ja już to liczyłem wielokrotnie, wielu osób, wielu, wielu znajomych to liczyło wielokrotnie i to jest prawda. Nie da się, no można zrobić na cwaniaka laktacji parę, krótko, krowa jest, póki jest młoda, dostaje bardzo dobre jedzenie, bardzo dobra obsada, bardzo dobre warunki. Ona daje mleko, bardzo dużo mleka daje krótki okres i potem na rzeź. Ale to jest traktowanie tego wszystkiego jak takiego jednego wielkiego robota. A myślę, że nie o to chodzi. Myślę, że praca powinna sprawiać przyjemność, sprawiać radość. Te krowy, żeby sobie trochę pożyły. Ja nie mówię, żeby być tutaj jakimś dobroczyńcą i nie wiadomo co, ale trzeba też zwrócić uwagę na ten czynnik ludzki po prostu w stronę zwierzęcia. Odpalamy, kochani. O. Oni tu nie wiedzą. Obywatele tego traktora nie wiedzą, że tu powietrze jest. Że tu powietrze się pompuje, cholera jasna, a nie na flaku jeździ. O. I jeszcze też nie wiedzą, że tu okno sobie można otworzyć i jest tylko klimatyzacja. <laughs> Trochę odjedziemy tym traktorem, bo mnie tu będzie denerwował mnie, nie będzie można normalnie wjechać do ścielenia i nie będzie można wykonywać kolejnych prac, a akurat chłopaki mają śniadanie, więc niech se szamają. O! I tak se jadę, proszę Państwa, i jest pięknie. Jest bardzo dobrze. Wszystko rozdane, godzinę mamy idealną. Jadę jeszcze do sąsiada na usługę.
Pyk. Jesteśmy. Hopa! No i teraz ostatnie. Dzień dobry, panie Geniulku. Nie, nie. <laughs> Pan Geniul przyjechał do krowy tutaj, daje jej, jak to się mówi? Kroplówkę. Kroplówkę jej dawał. Farmerito idzie do ładowarki, biorę tym razem Manitou, nie lubię nią jeździć, nienawidzę tego Manitou. Czerwone Manitou to jest jak dla mnie najgorsze Manitou, jakie jest. Nie lubię tym pracować, jest to niedokładne, niefajne i w ogóle mocą, ani mocą mi się nie podoba, ani gabarytem, ani jazdą, ani wygodą jazdy, ani siłą, ani spalaniem, no może spalaniem. A tak to jest totalny kicz. Jeżeli chodzi o ładowarkę, nie wiem, mnie nie przekonuje ładowarka Manitou typowo, ale mam też kolegę, który też trochę pojeździł ładowarkami, miał wiele, tak jak i ja, i nie poleca. No i ja też jakoś tak, nie wiem, nie podoba mi się. Kupiłem ją prawie nową z ojcem, jak ją kupowaliśmy, to ona miała 4,5 tysiąca czy 5 tysięcy motogodzin. Była to ładowarka, która była mało używana. No ale jakoś mówię, nie przekonywała mnie i nie przekonuje do dnia dzisiejszego. Ja sobie jadę do sąsiada, do Robercika, który pracuje u nas. Jadę mu wypchnąć obornik, to jest to, co mówiłem, że jak ktoś ma mniejsze gospodarstwo na przykład, to nie jest w stanie spłacić takiej ładowarki przez całe życie. Przez całe życie nie jest w stanie spłacić takiej ładowarki, jeżeli chodzi o to, żeby to mu się kalkulowało, żeby jeszcze zarobił na niej nie wiadomo co. Co zrobi? No takie jest życie. Dlatego zaproponowałem mu, że raz na 2 tygodnie mogę przyjechać, wypchnąć gnój.
1 hour later.
W ten sposób jedziemy sobie robotę. Markowi załaduję 2 baloty, kochani, albo może trochę więcej. Zobaczymy, coś mi tu kiwa 4. To damy mu 4, niech ma 4 baloty. Żeby już tutaj nie marnował czasu, wrzucę mu na wóz i niech jedzie to ścielić, a co? Ten film dobiega końca. Bardzo dziękuję za uwagę, bardzo dziękuję za oglądanie przede wszystkim. Farmer niedługo pokaże wam jeszcze dużo, dużo, dużo ciekawych rzeczy. Na razie ten martwy okres już kończy się. Za chwilę jedziemy z kiszonkami, lecimy z kolejną pokosem trawy, lucerny, będziemy sobie jechać. Mam do was jedno wielkie pytanie i to takie bardzo, bardzo proszę o odpowiedź szczerą. Z kim się widzę w Szepietowie? Niedługo targi w Szepietowie, na Podlasiu. Ja będę miał możliwość oraz będę miał przyjemność gościć was na stoisku Roltomy. Roltoma to jest dealer Dealer na Podlasiu sprzętu i tam też będzie można mnie znaleźć. Jest tam również stoisko ANDO-TECHu, Roltomy i Masseya Fergusona. I tam będę dostępny przez 2 dni targów w Szepietowie w tym roku. Do zobaczenia.